Halo Londyn! dwudziestego trzeciego września w sobotę zapraszam do udziału w warsztacie Autoterapia Jak uporać się z przeszłością, który tym razem organizujemy w Londynie. Pomysł pojawił się po otrzymaniu wielu pytań o wersję online tego warsztatu z racji tego, że mieszkanie poza granicami Polski stanowi pewną przeszkodę w dotarciu do Warszawy. Podsumowaliśmy więc te pytania i okazało się, że spora ich część pochodzi od osób mieszkających właśnie w Londynie. A ponieważ wciąż preferuję spotkania na żywo niż te w wersji online i rozumiejąc trudności logistyczno-transportowe, postanowiłem przywieźć Wam ten warsztat do Londynu. Najpierw jednak kilka słów o samym warsztacie. Stanowi on praktyczne uzupełnienie treści zawartych w książce Autoterapia oraz w cyklu filmów zatytułowanych Przypadek na moim kanale YouTube, w których prezentowałem maile od czytelników dzielących się swoimi historiami. Warsztat ten ma więc dostarczyć narzędzi oraz ćwiczeń, za pomocą których można poradzić sobie ze sporą ilością pochodzących z przeszłości problemów. Tych z dzieciństwa, wczesnej młodości czy dorosłości, które wciąż pozostają nie bez wpływu na nasze obecne życie. Uwolnienie się od nich, a na pewno znaczne obniżenie ich destrukcyjnego działania jest i owszem możliwe i to często w zupełnie samodzielny sposób. Wymaga to jedynie znajomości odpowiednich narzędzi i technik oraz własnej konsekwencji w pracy z samym sobą. Tych pierwszych dostarcza właśnie warsztat Autoterapia. To drugie zależy już wyłącznie od Was. Zatem widzimy się dwudziestego trzeciego września w sobotę o godzinie jedenastej czasu lokalnego w słynnym Posku, czyli Polskim Ośrodku Społeczno-Kulturalnym, największym centrum polskiej społeczności w Wielkiej Brytanii, w londyńskiej dzielnicy Hammersmith. To zaledwie dwie minuty spacerkiem od stacji metra Ravenscourt, więc trudno nie trafić. Pod filmem zamieszczam link do strony londyńskiego organizatora warsztatu, pod którym znajdziecie wszelkie niezbędne informacje, kontakt na organizatora oraz możliwość skorzystania z bramki płatniczej, by zarezerwować sobie miejsce i wykupić udział w warsztacie. I oczywiście warsztat będzie prowadzony w języku polskim. No cóż, do zobaczenia w Londynie i pozdrawiam!